Moja córka była najpiękniejszą dziewczyną w swojej szkole i ciągle miała chłopaków, którzy próbowali wyznać jej miłość. Zawsze ich odrzucała, ale jeden chłopak nie potrafił się z tym pogodzić. Po tym, jak powiedziała mu nie, zaczął ją prześladować niemal wszędzie, gdzie się pojawiała. Ciągle powtarzał, gdzie jest mój uścisk, a nawet posunął się do tego, że ukrywał się na drzewie niedaleko naszego domu i śledził ją w drodze do szkoły, twierdząc, że chce ją chronić. Zgłosiłam to szkole, ale powiedzieli, że nie mogą kontrolować, co uczniowie robią w swoim wolnym czasie. Kilka dni później przyłapała go, jak robił jej zdjęcia przez okno. Mój mąż natychmiast wybiegł z domu i go przepędził. Wezwaliśmy policję, ale chłopak bardzo źle to przyjął. Rozpuścił plotkę, że rzekomo się z nią spotyka, a co gorsza, wielu ludzi w to uwierzyło. Następnego dnia moja córka poprosiła, żeby mogła zostać w domu. Kilka godzin później odebrałam telefon od policji. Wróciłam do domu i zobaczyłam moją córkę trzęsącą się całą we krwi. Okazało się, że ten chłopak wtargnął do naszego domu przez tylne drzwi, gdy mnie nie było. Myślał, że plotki sprawią, że ona nagle go zechce i uznał, że nic go nie powstrzyma. Próbował ją zmusić do rzeczy, których nie chciała. Nie wiedział jednak, że moja córka przygotowała się na taką sytuację i schowała nóż pod swoim łóżkiem. Gdy próbował ją dotknąć, ugodziła go w brzuch.